Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam.
Aleją pod górę, na górę jasną, na bolałych nogach przyszliśmy do Ciebie, Matko, Pani Jasnogórska i nasza Królowo. Mijają lata, my wciąż tacy sami, z naszą słabością, cierpieniem, troskami, zmierzamy do Twej kaplicy. Tylko Ty nieustannie czekasz na nas w radości milczeniu, nie pytając, z jakich ciemnych dróg życia tu przybywamy. Wyruszyliśmy ze zgiełku codzienności, porzucając na chwilę nasze ziemskie pragnienia, zatłoczone drogi, kariery, sławy, dobrobytu. Prowadziły nas pieśni i modły serdeczne, które w ciemnych dolinach nie zdradzą. Dzieliliśmy się chlebem powszednim i dobrym słowem. Dźwigaliśmy cudze troski niczym swe własne dzieci. Na rozdrożach niespełnienia, w krótkich chwilach tęsknoty widzieliśmy, Matko, Twoje nowe blizny, które na pewno Cię bardzo bolą, ręką Polaków niestety zadane, i przepraszaliśmy. Oby to były najszczersze słowa, które na jeszcze lepsze czyny zamienimy. Nikt z nas nie jest bez winy, nikt. Ale przecież Ty, ucieczka grzeszników, nawrócenia Pani, każdego, co wzywa Twojej pomocy, wyrwiesz z czeluści i nie opuścisz. Pani, serc naszych przemiany, Gospodyni Jasnogórskiej Kany, módl się za nami. Długo szliśmy, aby tu trafić, a Ty czekałaś, cały czas czekałaś. Przychodzimy z naszej szarej codzienności, by niczym dziecięce rączki zawiesić wokół matczynej szyi nasz trud, nasze niedostatki, los twardy, co czyni życie większym, wielkie i małe starania, prośby dziękczynienia. Przynosimy Ci nasze małe serca, by zawiesić je obok srebrnych i wotów złotych.
Matko, Ty zawsze jesteś, zawsze. My tylko bywamy, zbyt rzadko pamiętamy, zbyt mało czuwamy. Grzęźniemy myślą w drobiazgach, raz tu, raz tam. Po wielu dniach pielgrzymowania stajemy na apel. Apel to słowo jak rozkaz, pobudka, wezwanie. Więc jesteśmy, czuwamy, kochamy, sali Twojej Jasnogórska Pani. Widzimy, jak zza czarnego werniksu próbujesz nam coś powiedzieć. Co, Matko? My też tyle chcieliśmy Ci opowiedzieć, a teraz słowa utknęły w krtani. Przyjmij więc tę niemą modlitwę. Wyzbieraj okruchy naszej miłości. Złącz całość i zanieś Bogu jako znak rodzącej się przemiany, abyśmy stąd odeszli z odrobiną miłości w kieszeni. Matko, która nas znasz, bądź w uśpionych sumieniach i budź w uśpionych sumieniach prawdę, że jesteśmy przez Boga stworzeni i strzeż nas Bożego obrazu. Racz swym łaskawym uchem wysłuchać prośby nasze, błagamy Cię, uczyń to, byśmy nigdy nie zaprzeczyli słowu. Uczyń, aby nasze chrześcijaństwo przemieniało się w chrześcijaństwo chwil powszednich, albowiem z chwil powszednich zbudowana jest wieczność. Madonno Prawdy, dopomóż napełnić słowa treścią naszych myśli, naznacz nam usta prawdą, daj moc prostym słowom, byśmy usłyszeli na niedzielnym kazaniu o Bogu, ale takim codziennym, który jest tu i tam, choć o tym zapominamy, świadomie i dobrowolnie. Spraw prosimy, byśmy przejrzeli, zobaczyli, jak daleko odeszliśmy od wzruszenia nie na niby, od sensu, od podziwu nad światem, od tego, co za wielkie, nie tylko z daleka, ale i z bliska, od tajemnicy niewykładanej na talerz, od matki, która patrzyła w oczy, żebyś nie kłamał, od pacierza, od Polski. I dopomóż, byśmy powrócili. Chcemy zapaść się w Twe serce, jak ziarnko rzucone w glebę i złotym wystrzelić kłosem, dobrocią Twą nabrzmiałym, ziarnem sypiącym treści Twoje, serca zziebnięte, zgłodniałe.
Modlimy się za tych, którzy nie potrafią ani brać, ani dawać i usychają z niezgody na miłość. Za tych, którzy patrząc nie widzą, słuchając nie słyszą, dotykając nie czują i nie rozumieją, że Twój Syn jest dobrocią, miłością i miłosierdziem. Królowo w niebo wzięta, ze stajenki betlejemskiej, z lepianki nazaretańskiej, z pyłu ulic, wzniesiona nie skrzydłami aniołów, ale ludzkimi rękami, jak zrzęte kłosy, łzo w niebo wzięta, klęcząc przed Tobą dzisiaj, wołamy ustami Kościoła, wstawiaj się za nami. Raz jeszcze rozchyl płaszcz niebieski nad Polakami, nad naszą umiłowaną Ojczyzną i weź wszystkich, którzy cierpią, patrząc w Twoją stronę. Matko Boska Częstochowska, do Ciebie zawsze wołamy i do Ciebie zawsze się zwracamy. Bądź nam Matką i ucz nas być dobrymi dziećmi. Rozważamy tajemnicę wniebowzięcia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, Twoje, przyjdź królestwo Twoje, naszego powszedniego daj nam dzisiaj, nasze winy, naszym winowajcom, nas na pokuszenie, zbaw od złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Święta Maryjo, Matka Boża, teraz w godzinę śmierci naszej.
Naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, na wieki wieków. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego. Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Jasnogórska Matko Kościoła, pragniemy bardzo gorąco polecać Tobie Ojca Świętego Franciszka i Kościół Powszechny, obecnego w czasie tej modlitwy księdza arcybiskupa Salvatore Pennacchio, nuncjusza apostolskiego w Polsce. Polecamy Kościół naszej Ojczyźnie wraz z jego pasterzami, szczególnie przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, księdzem Arcybiskupem Wacławem Depo, naszym metropolitą. Szczególnie powierzamy Twojej opiece i trosce wszystkich kapłanów diecezjalnych i zakonnych, którzy tak bardzo licznie w tym roku uczestniczyli w pielgrzymkach pieszych na Jasną Górę jako przewodnicy i spowiednicy. Ogarniamy modlitwą wszystkich, którzy na szlakach pielgrzymich ku Jasnej Górze otwierali swoje domy, aby przyjąć na nocleg i ugościć pielgrzymów jasnogórskich. Nie możemy zapomnieć tego wielkiego dobra i tyle wspaniałych, życzliwych serc. Dziękujemy Ci, Matko, za zakon Paulinów, za wszystkich ojców i braci, szczególnie posługujących tu na Jasnej Górze, ojca generała Arnolda, ojca Mariana Waligórę, przeora, dobrodziejów Jasnej Góry, tych, którzy wpisali swoje intencje do Wielkiej Księgi Modlitwy Apelowej, tych, którzy to święte miejsce wspomagają swoją modlitwą, cierpieniem. Ale tak bardzo modlimy się i dziękujemy za tylu pielgrzymów, którzy się przybyli w pielgrzymkach, warszawskiej pieszej pielgrzymce, Matce wszystkich pielgrzymek, pielgrzymce siedleckiej, płockiej, warszawskiej, akademickiej, zamojsko-lubaczowskiej, łowickiej, lubelskiej, salezjańskiej, praskiej rodzin, pielgrzymce strażaków, tomaszowskiej, pielgrzymce ordynariatu polowego niepełnosprawnych z Warszawy i wszystkich pielgrzymów indywidualnych. Pragniemy w czasie tej modlitwy szczególnie pozdrowić i podziękować za marsz wielu tysięcy Polaków z Polski i spoza granicy Polonii, którzy dzisiaj w rocznicę śmierci świętego ojca Maksymiliana Kolbego, który oddał swoje życie za brata w bunkrze głodowym w Oświęcimiu, modlą się i dziękują za tego wielkiego świadka Ewangelii i miłości. Chcemy prosić, aby właśnie ta modlitwa wyjednała światu przede wszystkim pokój, by wypełniły się słowa świętego Jana Pawła, który tak bardzo prosił, szczególnie na Westerplatte, nigdy więcej wojny. Rozważamy tajemnicę, modlimy się wspólnie pod Twoją obronę. A swymi prośbami patrz nie gardzi naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nam zawsze wybawić. Królewna i błogosławiona, Matko nasza, nasza, pocieszycielko nasza, Synem Twoim nas pojednaj.
Swojemu Synowi nas oddawaj. Obecnych z nami księży arcybiskupów prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Maryja została wzięta z duszą i ciałem do nieba, ale została z nami, bo jest naszą matką i królową. Niech nam błogosławi jej Syn umiłowany, nasz Pan Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Uczestniczyliśmy w modlitwie apelowej. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim naszym widzom za wspólną modlitwę i równocześnie zapraszamy jutro na godzinę 11 na transmisję mszy świętej z Jasnej Góry w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Szczęść Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na wieczorne wydanie informacji. Podżeganie do nienawiści nie mieści się w kanonach europejskiej cywilizacji, czytamy w oświadczeniu rzecznika Konferencji Episkopatu Polski. Ksiądz Paweł Rytel-Andrianik odniósł się w ten sposób do skandalicznego show, do jakiego doszło podczas imprezy środowiska LGBT w Poznaniu.
Do skandalicznego zdarzenia doszło w minioną sobotę w jednym z poznańskich klubów. Podczas imprezy środowiska LGBT jeden z uczestników miał symulować poderżnięcie gardła dmuchanej lalce, do której twarzy przyklejono zdjęcie z wizerunkiem księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Głos w sprawie skandalicznego show zabrał rzecznik Episkopatu Polski ksiądz profesor Paweł Rytel-Andrianik.
Z przykrością przyjęliśmy informację o manifestacji nienawiści, jaka miała miejsce w jednym z poznańskich klubów. Podżeganie do nienawiści i aktów przemocy wobec jakiegokolwiek człowieka, niezależnie od jego pozycji w społeczeństwie, nie mieści się w kanonach europejskiej cywilizacji.
W każdym wrażliwym człowieku budzi jedynie niesmak i oburzenie.
W ostatnim czasie ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski jest atakowany przez środowiska lewicowo-liberalne i homoseksualne za to, że ideologię LGBT nazwał po imieniu.
Koordynator do spraw służb specjalnych Mariusz Kamiński został ministrem spraw wewnętrznych i administracji. To już czwarty szef tego resortu w ciągu czteroletnich rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Prezydent Andrzej Duda powołał na stanowisko ministra spraw wewnętrznych i administracji obecnego koordynatora do spraw służb specjalnych Mariusza Kamińskiego.
Bardzo się cieszę z tego desygnowania przez pana premiera, z tego wskazania, z uwagi na to, że mam absolutne przekonanie, że jest to właściwa osoba na właściwym miejscu.
Nowy szef MSWiA zastąpił na stanowisku Elżbietę Witek. Jak zapowiedział, nie zamierza wprowadzać zmian w funkcjonowaniu resortu.
Resort nie wymaga żadnych radykalnych zmian. Wydaje mi się, że w tej kadencji miał szczęście do dobrych ministrów, którzy niestety z różnych względów krótko pełnili swoje funkcje.
Podobnie będzie i tym razem. Do wyborów parlamentarnych zostały bowiem zaledwie 2 miesiące, choć już teraz przed ministrem Kamińskim stoi poważne zadanie.
Niedługo będziemy gościli w Polsce cały szereg głów państw, szefów państw i rządów. W związku z rocznicą wybuchu II wojny światowej będziemy gościli prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jest sprawą oczywistą, że zarówno na służbach specjalnych, jak i na ministrze właśnie spraw wewnętrznych i administracji i podległych mu służbach mundurowych spoczywa obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa.
Jak poinformował